Dzień dobry. Chciałem pokazać, w jaki sposób w programie ABC Płyta można rozwiązać zagadnienie fundamentu obciążonego wodą. W tym przypadku parcie wody jest większe niż ciężar własny płyty. I w tym momencie przy takim obciążeniu to ta płyta nie będzie się opierała o podłoże, tylko się będzie opierała o ściany i słupy budynku, który jest na niej postawiony. W tym celu deklarujemy następujące podparcia. Podłoże dobrane ekwiwalentne i podpory sztywne, przegubowe, które zostają wprowadzone w miejscu obciążeń pochodzących od ścian i ewentualnie od słupów. Zadajemy obciążenia i następnie musimy ustalić, w których schematach które podparcie będzie działało. No więc w przypadku ciężaru własnego wybieramy strukturę i możemy usunąć zbędne podpory, ponieważ one nie będą działały w przypadku w tym schemacie, jak również nie będą działały w następnym. No więc w wybranych schematach OK i proszę Państwa, podpory są usunięte. Natomiast w przypadku wody podpory mają zostać, natomiast nie ma być podłoża, czyli usuwamy zbędne podłoże. Tylko w tym schemacie. No i proszę Państwa, możemy teraz sobie przejrzeć ciężar własny. Jest informacja o usuniętych podporach. Przy pomocy klawisza plus możemy zwiększyć te kreski, żeby zwiększyć czytelność. To samo mamy w drugim przypadku. Natomiast tutaj, jeżeli klawiszem T pokażemy ikony podłoża, no to mamy informację o usuniętym podłożu. Uruchamiając obliczenia, jest informacja o tym, że jest to zadanie z tak zwaną zmienną strukturą. Jeżeli teraz uruchomimy obliczenia, to, proszę Państwa, będą rozwiązywane tyle razy, ile mamy schematów obciążenia, no bo w każdym schemacie może być inny układ podporowy. Czy jest to płyta fundamentowa? No oczywiście, że jest. No i proszę popatrzeć, to jest obciążenie od ciężaru własnego, czyli tylko na podłożu sprężystym.
Tu mamy obciążenie liniowe od ścian, a tu, proszę Państwa, mamy obciążenie parciem wody w sytuacji, kiedy podporami są ściany i słupy budynku stojącego na płycie fundamentowej. Proszę Państwa, lista mnożników, wszystko jest. Tu mamy, nie wiem czemu, wyłączony. Możemy go raczej wprowadzić jako zmienny. No i możemy obliczyć, proszę Państwa, obwiednie, zbrojenie, wszystko zgodnie z zasadami obowiązującymi w programie ABC Płyta. Dziękuję.